A teraz idźmy do kolejnej rzeczy. Trwanie. Czytajmy Ewangelię według świętego Jana, piąty rozdział, dwudziesty czwarty werset. Ręczę i zapewniam, kto słucha mego słowa i wierzy temu, który mnie posłał, ma życie wieczne, ma trwanie wieczne i nie czeka go sąd, ale przeszedł ze śmierci do życia. Jezus nie wątpił w istnienie człowieka po ustaniu ludzkich funkcji życiowych, materialnych. Dowodem na to jest też Jego zmartwychwstanie. Pusty grób. Przez dwa tysiące lat nieobalona sprawa. On zmartwychwstał. Co by natomiast było, gdybyś poszedł do psychologa wyznającego naukę w tym, powiedzmy sobie, akademickim czy materialistycznym zakresie? Nie mógłbyś usłyszeć o tym przyszłym życiu. Psycholog by nie zaprzeczył, ale tylko z grzeczności dla ciebie i z chęci posłuchania ciebie za twoje pieniądze. Taki psycholog nic o tym nie wie. Jedyna jego pociecha jest taka, żebyś pięknie umarł, bo potem już jest zginienie. Nie ma nic. Nie ma nic. Nie ma nadziei. A gdybyś wrócił do niego i powiedział, że jednak nie daje ci to spokoju, to psycholog miałby wówczas podstawy skierować cię do psychiatry i dostałbyś leki, żeby to pytanie cię nie męczyło. To jest nadzieja. I gdzie w tym Chrystus? Myślę, że Chrystus wyprzedza tę naukę i daje nam nadzieję. Przychodzi z innej rzeczywistości, żeby powiedzieć nam, że ta rzeczywistość czeka na nas i że On tam czeka jako nasz przyjaciel. I dlatego przejdźmy do ostatniej części w naszym konspekcie. Przyjaźń.